Kłaniam się, Krzysztof Księżopolski. Dzisiaj chciałem Państwu powiedzieć kilka słów na temat współpracy polsko-czeskiej i zagadnień, które wydają się niezwykle istotne z punktu widzenia poprawy wzajemnych relacji. siedemnastego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku odbyło się webinarium Polityka energetyczna Polski i Czech do roku dwa tysiące pięćdziesiątego. Było to webinarium zorganizowane w ramach projektu Polska-Czechy wobec wyzwań polityki klimatycznej. Jest to projekt finansowany przez polski M S Z. W trakcie tego seminarium omawialiśmy różne tematy, ale nie wyczerpaliśmy wszystkich istotnych, istotnych zagadnień. Myślę, że z punktu widzenia wzajemnych relacji współpraca, współpraca czesko-polska powinna mieć różne wymiary, oprócz tej politycznej również, również ekspercką, opierająca się również na kontaktach nieformalnych. I tutaj Instytut Studiów Wschodnich odgrywa taką rolę takiego pomostu, takiej platformy do dyskusji i przynajmniej częściowego omówienia tych kluczowych z punktu widzenia wzajemnych relacji zagadnień. Jeżeli chodzi o kwestię polityki klimatyczno-energetycznej, na tą wzajemną bliskość Czech i Polski bardzo mocno wpływa kwestia historii, czyli pewnych zaszłości historycznych powodujących, że Polska i Czechy są w bardzo podobnej sytuacji, choć Czesi posiadają energetykę jądrową, a Polska od lat stara się taką energetykę wybudować. A w związku z tym już to pierwszy obszar takiej wzajemnej współpracy to jest kwestia energetyki, energetyki atomowej i transfer wzajemnych doświadczeń, wiedzy dotyczącej zarówno przygotowania, realizacji projektów, ale również, również eksploatacji. Drugim obszarem też wynikającym z zaszłości historycznych, kiedy państwa będące w bloku wschodnim właśnie nie odczuły problemów wynikających z braku dostępności ropy naftowej w czasie kryzysu naftowego lat siedemdziesiątych jest, jest kwestia efektywności energetycznej. I również w tym obszarze ten, ta bliskość odgrywa istotną, istotną rolę. Także to jest ten drugi obszar, gdzie, gdzie możemy wymieniać się naszymi własnymi, naszymi, naszymi doświadczeniami. No i kwestia, kwestia odnawialnych źródeł.
energii to jest bardzo istotna kwestia. Takie pytanie, które jest obowiązujące właściwie dla większości państw Unii Europejskiej, to w jaki sposób integrować energetykę odnawialną w system, system energetyczny. Istotnym obszarem, jeżeli chodzi o O Z E, mogą być kwestie biogazu, ale także uczestniczenia firm z Czech w realizacji wielkich inwestycji na Bałtyku. Polska zakłada, iż do roku dwa tysiące trzydziestego w pierwszej fazie zrealizujemy moce w energetyce wiatrowej na morzu o wielkości pięć i dziewięć dziesiątych gigawata. Więc jest to potężna, potężna inwestycja realizowana przez kilka firm w Polsce we współpracy z firmami, firmami międzynarodowymi. I w tym obszarze na pewno firmy z Czech mogłyby znaleźć swoje miejsce, mimo że są dość oddalone od obszaru Morza Bałtyckiego. W przyszłości morska energetyka wiatrowa będzie rozwijana w następnych fazach, zwiększając, zwiększając ilość zainstalowanych mocy, więc jest to rynek niezwykle perspektywiczny. W kontekście obecnej sytuacji międzynarodowej, agresji Rosji na Ukrainę, bardzo istotną kwestią wzajemnej współpracy są, jest infrastruktura krytyczna. Sieci elektroenergetyczne, które, które powinny być dalej rozwijane, kwestie transferu, transferu gazu i, i paliw. Ten obszar infrastruktury krytycznej nie powinien się zamykać tylko do kwestii wybudowania, ale także współpracy w przeciwdziałaniu zagrożeniom hybrydowym, które pojawiają się ze strony agresywnej Rosji. One w najbliższych dniach, godzinach i tygodniach będą nabierały jeszcze bardziej agresywnego charakteru. A więc, proszę Państwa, kwestia związana z zagrożeniami hybrydowymi. I tutaj są różne zagrożenia. Przede wszystkim cyberbezpieczeństwo i w tym obszarze też powinniśmy bardzo mocno współpracować. I ta współpraca, wydaje mi się, powinna wykraczać poza ramy instytucjonalne dzisiaj, dzisiaj przyjęte w ramach NATO i, i Unii Europejskiej. Również w kontekście zagrożeń hybrydowych my mamy kwestie związane z dezinformacją. Ta dezinformacja jest szczególnie niszcząca dla krajów postkomunistycznych, gdzie cały czas nie umiemy sobie z tymi kwestiami dać, dać rady. No, być może współpraca Polski i Czech, wzajemna wymiana informacji, doświadczeń by ten problem umożliwiła, lepiej, lepiej by wpłynęła na jego rozwiązanie. Wreszcie, wykraczając już z tych kwestii geostrategicznych, istotnym elementem wspólnym dla Polski i Czech to jest dość niski poziom technologii zeroemisyjnych. W raporcie sprzed trzech lat przygotowanym przez S G H i Instytut Studiów Wschodnich na Forum Ekonomiczne w, wtedy w Krymi-, w Krynicy dokonaliśmy właśnie takiego badania w Europie Środkowo-Wschodniej technologii niskoemisyjnych i zeroemisyjnych. I tutaj obraz jest bardzo słaby. A więc kwestie współpracy technologicznej między, między ośrodkami badawczo-rozwojowymi w zakresie właśnie technologii zeroemisyjnych, niskoemisyjnych wydają się jak najbardziej uzasadnionym obszarem, obszarem współpracy. Do tego należałoby dodać kwestię budowania wzajemnego, wzajemnej współpracy sąsiedzkiej w zakresie ochrony środowiska. Ta kwestia jest kwestią, można powiedzieć, gorącą. Natomiast ona powinna być poruszana bez emocji, merytorycznie, tak aby pogłębić zaufanie między, między dwoma stronami i żeby zrozumieć swoje stanowiska w tej sprawie. To wydaje mi się, że jest kluczowa, kluczowa kwestia, która doprowadzi do lepszych relacji między państwami, a mamy, tak jak wcześniej powiedziałem, wiele tematów wspólnych, wiele tematów, w których możemy współpracować na niwie ekonomicznej, czyli już wspomniane odnawialne źródła, offshore, atom, ale wodór również, ale również właśnie te, te sieci. To z kolei ta współpraca ekonomiczna może też intensyfikować współpracę polityczną, istotną z punktu widzenia przyjmowanych regulacji na poziomie europejskim. Kwestie bezpieczeństwa energetycznego w dobie agresji Rosji na, na Ukrainę nabierają nowego znaczenia. I to znaczenie bardzo dobrze jest rozumiane i w Warszawie, i w Pradze. A w związku z tym ta współpraca ma też wymiar strategiczny. Ma wymiar bezpieczeństwa narodowego, czyli już wykraczający poza tylko i wyłącznie kwestie, kwestie bezpieczeństwa energetycznego czy polityki klimatyczno, klimatyczno-energetycznej. Zachęcam Państwa do udziału w Forum Ekonomicznym w Karpaczu w dwa tysiące dwudziestym roku i do udziału w Forum czeskim, które odbędzie się we wrześniu w Karpaczu. Dziękuję bardzo.